Bez ciebie nikomu nie ufam. Chcę, byś była zawsze przy mnie. Bez ciebie wszystkiego boję się. Chcę trzymać twoje dłonie, nigdy nie puścić. Bez ciebie zostałam samotna. Nie chcę dziewczyny innej. Chcę, byś mnie kochała. W zamian ja dam ci wszystko, co mam. Twoje kredowe oczy mokre od łez. Odeszłaś, nie ma cię. Bez ciebie życie jest piekłem, koszmarem, więzieniem, pełne łez. Uschnę jak kwiat bez wody. Bez ciebie nigdy w szczęśliwe zakończenie nie uwierzę. Tak nie miało być. Bez ciebie nie umiem żyć, oddychać. Jestem złamana, zerem nic. Umieram, brakuje mi oddechu. Serce bicie, gdy moim jedynym powodem do życia byłaś ty. Padłam w bólu, utonęłam cała. Modlę się do Boga każdy dobry dzień, by być dobra na zawsze, bohaterką, dobroczyńcą, która cię uratuje. Kiedyś z nieba księżniczko zostać. Chcę wierzyć, że pokochasz mnie, gdy udowodnię ci miłość swą. Bez ciebie smutne dni odwiedzasz tylko moje sny. Chcę, byś do ucha słowa kocham cię mówiła mi. Bez ciebie świat jest taki zły. Wierzyłam, że będzie dobry jak my. Bez ciebie nie mam kogo chronić, a mogłam zostać aniołem stróżem twym. Nie porzuciłabym cię nawet, gdyby życie było koszmarem. Razem damy radę, moje serce złamane. Bez ciebie życie jest piekłem, koszmarem, więzieniem, pełnym łez. Uschnę jak kwiat bez wody. Bez ciebie nigdy w szczęśliwe zakończenie nie uwierzę. Tak nie miało być. Bez ciebie nie umiem żyć, oddychać. Jestem złamana zerem nic. Umieram, brakuje mi oddechu, serce bicie, gdy moim jedynym powodem do życia byłaś ty. Padłam w bólu, tonęłam cała. Modlę się do Boga każdy dobry dzień. Być dobrą na zawsze bohaterką, dobroczyńcą, która cię uratuje kiedyś z nieba, księżniczką zostać chcę. Wierzę, że pokochasz mnie, gdy udowodnię ci miłość swą. Bez ciebie.